Czy miałeś kiedyś tak, że czułeś się niewystarczająco dobry do czegoś? Że ktoś jest dla ciebie zbyt dobrą partią, albo że nie nadajesz się do tej pracy, albo nie chcesz tego spróbować, bo i tak się nie uda. Miejsce, w którym jesteś, jest teoretycznie twoją strefą komfortu, z której nie chcesz wychodzić z różnych powodów. Przeważnie jest to strach, obawa albo brak wiary we własne umiejętności czy możliwości. Czemu tak jest? To bardzo proste. Całe życie byliśmy tego uczeni i byliśmy tak wychowywani. Weźmy na przykład sobie szkołę podstawową. Kiedy jesteś dobrym uczniem, czyli w miarę wykonujesz to, co trzeba, to jesteś czwórkowy, piątkowy i to jest taki stan ok. Za to jeżeli czegoś nie zrobisz, coś ci się nie uda, jesteś za to karany. I jeżeli teraz nie masz samych piątek albo szóstek, albo inni są od ciebie lepsi, to masz poczucie, że jesteś niewystarczająco dobry. Idąc tym tropem, możesz zauważyć, że zawsze będzie ktoś od ciebie lepszy, szybszy, silniejszy, mądrzejszy albo bardziej zaangażowany. Kwestia jest taka, gdzie ty chcesz być i co ty chcesz robić. Jeżeli myślisz o tym w ten sposób, że jeżeli byś coś miał, pewne umiejętności albo pewne narzędzia, to wtedy byś mógł coś zrobić, to przykro mi, ale jesteś w błędzie. Dlatego, że wszelkie narzędzia i wszystko, co jest potrzebne do osiągnięcia celu, możesz zdobyć podczas jego osiągania. Bo gdybyś miał to, co chcesz osiągnąć, gdybyś miał te umiejętności, gdybyś wykonał tę pracę, która jest potrzebna do wykonania, to już byś tam był. Więc zastanów się nad tym, co chciałbyś robić, czy chciałbyś kogoś poznać, czy chciałbyś się nauczyć czegoś, czy to jest gra na instrumencie, czy to jest jakaś umiejętność, czy to jest gotowanie czegoś, czy to jest może jakaś umiejętność potrzebna do pracy, może to być robienie filmików, może to być dowolna rzecz, jaką sobie wymyślisz i wystarczy spróbować ją robić. Jeżeli myślisz, że ludzie, którzy mają dużo pieniędzy, to oni mają mnóstwo czasu i robią tylko to, co chcą, no to jesteś również w błędzie, dlatego że oni albo już poświęcili dużo pracy, żeby być tam, gdzie są, albo cały czas robią coś, czego nie widzisz. To tak jak twój szef. Opłaca mu się ciebie zatrudniać, bo wykonujesz dla niego pracę i jemu się to opłaca. Gdyby tak nie było, to by cię nie zatrudnił. Bardzo proste.
Yy, idąc dalej, jeżeli yy, czujesz się niegotowy do czegoś, czyli myślisz, że masz pewne braki, no to twoja podświadomość cię w tym utwierdza, bo wtedy przyznaje ci rację, więc masz cały czas poczucie tego, że jest tak, jak myślisz i wszystko się zgadza, tak? No, jestem na to za słaby, jestem na to za wolny, albo jestem na to za gruby, czy ja nie mam takich pieniędzy, czy ja nie mam takiego samochodu. I można w nieskończoność mnożyć te przykłady i się usprawiedliwiać tym, że czegoś nie robisz. Teraz pomyśl tak. Jeżeli chcesz cokolwiek robić, to musisz zacząć. Musisz zrobić pierwszy krok. Jeżeli na przykład chcesz czytać więcej książek, przeczytaj dzisiaj jedną stronę książki, może to trochę dziecinny przykład, może jeden rozdział książki, albo jeden wątek książki, żeby wiedzieć, co tam się dzieje. I spróbuj wrócić do tego jutro. Jeżeli ci się nie udaje, to może wyznacz sobie jeden dzień. Na przykład sobota o określonej godzinie, że będziesz wtedy czytał książkę i przeczytaj najpierw w tę sobotę część i zobacz, czy za tydzień uda ci się wrócić. Jeżeli chcesz zacząć ćwiczyć, no to najprostszym sposobem jest kupienie karnetu na siłownię. Jeżeli to cię nie zmotywuje, to możesz spróbować sobie z ćwiczeniami w domu. Wystarczy sobie założyć jakieś luźniejsze spodnie i bluzkę i wziąć dowolny trening z YouTube'a. Nie musi to być nic specjalistycznego, nie musisz mieć znajomego, z którym chodzisz na siłownię, bo też jest taka kwestia, że o, gdybym z kimś chodził, to bym chodził. No, nieprawda. Po pierwsze, będziecie mieli czas w różnych momentach dnia i nie będziecie mogli zawsze tego łączyć, co pozwoli wam odpuszczać treningi, albo on będzie prowadził się według twojego planu, a ty będziesz y, niestety nie mógł się do niego dopasować i wtedy okaże się, że też opuszczasz treningi. Jeżeli patrzysz przez pryzmat siebie, swojego czasu, swoich możliwości, to wtedy będziesz mógł pójść w dowolnej chwili dnia. Nie masz czasu wieczorem, bo jesteś zbyt zmęczony, to wstań wcześniej. Nie chce ci się wieczorem ani rano, to spróbuj skoczyć po pracy. Wtedy akurat jest najwięcej ludzi, ale może to będzie dla ciebie dobre. I teraz jak sobie pomyślisz yy, jeszcze, dlaczego nie osiągamy pewnych sukcesów, czyli dlaczego nie pytamy szefa o awans, dlaczego nie zmieniamy pracy albo nie wysyłamy jakiegoś C V. Powoduje to nasze przekonanie, że jesteśmy niedostatecznie dobrzy. Przypomnij sobie, jak byłeś dzieckiem, są pewnie jakieś sytuacje, w których mama lub tata Nie doceniali cię za coś, co zrobiłeś. Ty byłeś z czegoś dumny, było coś dla ciebie bardzo ważne, a dla nich to jednak było nic takiego istotnego. I możliwe, że w tamtym czasie to nie było nic istotnego z perspektywy dorosłej osoby, ale może z perspektywy twojej było ważne. I tego typu wspomnienia możemy sobie modyfikować, żeby poprawiać uczucia, które są z tym związane. Dlatego, że jeżeli pojawiają się pewne emocje w związku z pewnymi wydarzeniami, czyli odczuwasz strach przed pójściem do szefa i zapytaniem o podwyżkę, odczuwasz strach przed wysłaniem C V albo nawet przed pójściem na rozmowę kwalifikacyjną, no bo wiesz, że jednak nie jesteś taki kompetentny, jak myślisz, że jest dużo rzeczy, których mógłbyś się nauczyć, a jednak nie uczysz się, albo są od ciebie lepsi i to w sumie ta praca, która masz, to jest całkiem niezła i pensja też jest niezła, a jak tam pójdę, to może mnie wyrzucą, a może będą beznadziejni ludzie. To wszystko są twoje programy. Gdzieś się z tym spotkałeś. Kiedyś spotkałeś się w grupie, z grupą, z której zostałeś na przykład wykluczony, nie zostałeś w niej zaakceptowany. Nie dopasowałeś się do niej albo ona nie pasowała dla ciebie. Jeżeli jednak chcemy zrobić jakiekolwiek zmiany, to musimy pomyśleć o uczuciach, jakie są z tym związane. Czyli szukamy sobie dowolnej rzeczy, która wydaje nam się trudna albo yy, niewykonalna dla nas, czy po prostu taka, która jest jakimś naszym marzeniem. No i jeżeli sobie się podczas medytacji skupimy na tej myśli, yy, o tym dokładnie będę uczył w jakichś innych materiałach, ale ogólnie sprowadza się do tego, że wywołując emocję związaną z dzisiejszą sytuacją, nawet może być to chęć zapalenia papierosa, czy chęć napicia się piwa, albo ta chęć poczekania na weekend, żeby w końcu mieć wolne, w końcu móc się wyspać, one skąd się biorą. I taką emocję, kiedy sobie powiążemy z sytuacją w przeszłości, możemy to sobie zmanipulować w ten sposób, żeby było to dla nas dobre i kiedy kolejny raz się z tym spotkamy, nie będzie to dla nas przeszkodą. Zobaczcie, jak byliście mali, musieliście wstawać do szkoły. Często nie chcieliście albo nie widzieliście w tym sensu. Tak jak niektórzy mówią, że szkoła nic nie daje, no ale mamy taki kraj, jaki mamy, musimy do niej chodzić. No i nauczyliście się tego, że chcecie sobie pospać, ale musicie wstać do szkoły. Potem poszliście na studia albo do pracy i też nie chcecie wstawać do tej pracy, no bo jest jakaś godzina wyjścia, wypadałoby tam pójść, no to wstajecie, a może byście chcieli sobie pospać. Tylko kwestia jest taka, że jak bylibyście szczęśliwi w miejscu, w którym jesteście, to wstawalibyście do tej pracy z radością. Dlatego, że każdy z nas w jakiś sposób musi zarabiać pieniądze. Są rozmaite sposoby tego. Jednym z nich jest chodzenie do pracy. Więc jeżeli ty chcesz zarabiać w ten sposób pieniądze, to chodzisz do pracy i czy będziesz chodził tam z uśmiechem, czy ze smutkiem, czy będziesz zdenerwowany, czy szczęśliwy, to i tak tam pójdziesz, bo chcesz zarobić te pieniądze na jedzenie czy na rachunki. Nie myślimy już teraz o jakichś ekstrawaganckich rzeczach. I teraz pomyślmy, że jeżeli chcecie te sobie coś kupić na przykład, no to jeżeli was nie stać, to bierzecie kredyt, ale jeżeli macie trochę gotówki, to myślicie, o jak zarobię trochę pieniędzy, to kupię sobie to, kupię sobie może lepszy samochód albo lepszy telewizor. Oczywiście wiele rzeczy jest nam do życia potrzebnych, ale skoro macie dużo rzeczy już niezbędnych do życia, to pomyślcie, czy te rzeczy trzeba już wymieniać na lepsze. Dlatego, że często posiadanie lepszego telewizora, czy nowszego, czy komputera, czy telefonu, czy samochodu sprowadza się do gonienia marzeń innych. Widzicie coś u kogoś i wydaje wam się, że jak będziecie to mieli, to będziecie bardziej szczęśliwi. Ale niestety jest to błędne koło i niejednokrotnie pewnie okazało się, że myśleliście o czymś, że jak to kupicie, to będzie fajnie, będziecie z tego korzystać i będzie wam się przydawać, ale się rozczarowaliście. I jeżeli ktoś tak nie miał, no to gratuluję, dokonuję samych wspaniałych wyborów. Ja jednak miałem to niejednokrotnie z wieloma zakupionymi rzeczami, które myślałem, że sprawią mi więcej frajdy. Ważne, żeby wycofywać się z błędnych decyzji, więc jeżeli poświęciliście na coś sporo pieniędzy, to pomyślcie, czy nie można tego odsprzedać, a nie robić sobie magazynu, bo magazynowanie rzeczy, z których nie korzystamy, do niczego nie prowadzi. I teraz pomyślcie o tym, że teraz, dzisiaj już jesteście wystarczająco dobrzy, żeby zrobić to, czego chcecie. I dążąc do perfekcji albo dążąc do ideału, dążycie donikąd, bo zawsze może być lepiej. Więc postawcie sobie jakiś namacalny cel, który można w jakiś sposób osiągnąć. Może to być na przykład pięć czy dziesięć tysięcy oszczędności na koniec każdego miesiąca, zanim wpłynie wypłata. Czyli nie jak wpływa, to o wtedy osiągam, tylko po wykonaniu wszystkich moich wydatków zostaje mi kwota X. Niech to będą nawet dwa tysiące. Możecie sobie też na przykład założyć, że od dziś będziecie kupować co miesiąc małą sztabkę złota jednogramową. Akurat złoto jest teraz potwornie drogie, strasznie wzrosło w zeszłym roku, ale zakładając, że nawet kupicie taką jednogramową sztabkę, ona kosztuje teraz czterysta parę złotych, to za rok będziecie mieli około dwunastu gram złota o jakiejś tam potencjalnej wartości, a jak wiemy sprzed lat, złoto trzyma swoją wartość i będzie to pewnego rodzaju oszczędność lub inwestycja, która będzie mogła Wam się przydać w czasie jakiegoś mniejszego lub większego kryzysu.
Jeżeli chcecie na przykład yy, zmienić pracę, to wyślijcie C V, tylko nie wyślijcie jednego C V. Albo jeżeli nie macie C V, to napiszcie to C V. Jeżeli macie problem, to napiszcie chatbotowi, gdzie pracowaliście, w jakich latach, on wam to zrobi. Jeżeli nie, to weźcie jakiegoś gotowca z internetu i przeróbcie na swój. Albo wejdźcie sobie na pracuj kropka p l, tam jest generator, gdzie jak uzupełnicie sobie dane, gdzie, kiedy pracowaliście, sam wam wygeneruje C V. Jeżeli wstydzicie się swojego zdjęcia, bo myślicie, o, przez moje zdjęcie ktoś mnie nie zatrudni, to nie dawajcie zdjęcia. Często jest tak, że takie C V są odrzucane, ale nie powiedziane, że wasze zostanie odrzucone. Nie wiecie, jak podchodzi pracodawca. Ważne, żeby zrobić ten pierwszy krok. I nawet jeżeli macie pracę, to wyślijcie C V, jak pojawi się opcja rozmowy kwalifikacyjnej, to pójdźcie, czy tam telefonicznie, spotkajcie się nawet na Teamsach, rozmówcie się, pomyślcie o tym, czy za to samo, co robicie na przykład w tej firmie, może możecie uzyskać większe pieniądze. To na pewno poprawi wasze samopoczucie i da wam poczucie tego, że jeżeli w tej pracy coś się nie uda, to macie jakąś alternatywę. Nie myślcie tak, że jesteście do niczego, bo nie ma takich ludzi. Czasem ktoś wpędza was w takie coś. Kiedy szef mówi ci, że na twoje miejsce jest pięciu, a ty się do niczego nie nadajesz, to zastanów się, czemu cię zatrudnia, bo tutaj jest jakiś, jakaś niespójność logiczna. Więc pomyślcie o tym, że nie potrzebujecie żadnych zasobów, żadnych dodatkowych rzeczy, nie potrzebujecie być spadkobiercami fortuny, a nie potrzebujecie super samochodu, czy super komputera, czy super telefonu, żeby coś osiągnąć. Pomyślcie tak, że już tam jesteście, już to osiągnęliście, pomyślcie, jak się wtedy czujecie i zacznijcie robić coś w tym kierunku. Mam nadzieję, że to się uda. Jeżeli ktokolwiek obejrzał ten film aż do tej pory, to zachęcam, żeby zasubskrybować kanał, dlatego że powoli się próbuję rozwinąć. Jakiś komentarz czy łapka w górę też nie zaszkodzą. No i trzymajcie się.